W dzisiejszym odcinku zagram sobie w FIFA World Cup Tournament, tryb professional, mecz w jednej ósmej finału z Urugwajem. A więc za chwilę mecz się zacznie. I mecz się już zaczyna. A więc Jesus, podanie do Neymara, Neymar, Rafinha, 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 Rafinha i broni to bramkarz. A więc teraz będzie dośrodkowanie Neymara, Neymar. Nie ma bramki. I teraz De La Cruz, Jimenez, Thiago Silva, Jesus, strzał zablokowany i teraz Araujo, Casemiro, Fred i kolejny strzał zablokowany. A więc teraz będzie podanie Neymar, Vinicius, Rafinha, kolejny strzał zablokowany. I teraz Vinicius, ło, to mogło wpaść naprawdę. A więc teraz Neymar. I teraz, uuu, bramkarz Urugwaju wybronił ten strzał. Neymar. Wybicie piłki. Chyba prze-, w końcu, nie? Przez kilkanaście minut nie było strzału na bramkę. De La Cruz, De La Cruz, De La Cruz. Podanie do Bentancura, Bentancur. Marquinhos, Alisson. Podanie i strata Arrascaeta, Alex Telles. Vinicius, Vinicius, Vinicius Junior, strata Viniciusa, strata Viniciusa. Valverde, Araujo, Thiago Silva. Thiago Silva, podanie do Alissona, Alisson. I teraz De La Cruz, De La Cruz, De La Cruz. Suarez, Suarez. Valverde, Fede Valverde. Aha. Aha! Fartem Urugwaj strzelił bramkę. Dobrze, teraz gramy dalej mecz. Trzeba teraz zaryzykować i spróbować strzelić bramkę. Trzeba wziąć formację atak i Bentancur, Bentancur, Bentancur. Rodrigo Bentancur, podanie do Suareza, Suarez, Rui Suarez, Fede Valverde, Valverde i Suarez strzela, ale broni Alisson. I teraz sędzia dolicza cztery minuty. Czy to wystarczy, aby padła jeszcze bramka w tym, w tej połowie? I teraz Rafinha, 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 aj, strata Rafinha, aj. Godin przejmuje piłkę i teraz koniec pierwszej połowy meczu. A więc teraz Urugwaj rozpoczął od środka boiska Bentancur. I teraz De La Cruz, De La Cruz. I teraz Rafinha. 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 Podanie do Neymara, Neymar! I jest jeden do jednego Neymar. Kolejna bramka Neymara w tym turnieju. Cavani, Valverde, De Arrascaeta, De Arrascaeta i teraz Cavani. Thiago Silva. Rafinha, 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 Rafinha. I teraz Jesus, Jesus. Dośrodkowanie Rafinha, nie ma strzału, ale teraz Bentancur, Bentancur. Nie można stracić bramki. I teraz Thiago Silva. Vinicius Junior. Casemiro. Jesus. A i strata Oliveira. Valverde, De La Cruz, De La Cruz. Valverde. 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 Fede Valverde podaje do De Arrascaety, De Arrascaeta. Cavani, De Arrascaeta i teraz piłkę łapie Alisson. I teraz Alisson wykopuje piłkę, piłka trafia do Rafinhi, Ra-, Rafinha, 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 Rafinha. A i strata i teraz Urugwaj rusza z kontrą, Urugwaj i De La Cruz, De La Cruz, Suarez, oj, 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 czterech na czterech, uf, o, ale szczęście Alisson złapał piłkę, gdyby nie Alisson, no to tu już by była bramka dla Urugwaju. I teraz Rafinha, Rafinha, wycofanie do Neymara, Neymar, Neymar strzał i gol! dwa do jednego, Neymar uratował Brazylię przed dogrywką. Ależ szczęście. No co w ostatnich pięciu minutach jakie szczęście było. W osiemdziesiątej tam chyba piątej czy, czy szóstej była ten, jak było niestrzelon, była dobra obrona Alissona, a później w dziewięćdziesiątej minucie Neymar strzela bramkę dającą awans Brazylii. A więc tak wyglądają pary ćwierćfinałowe. A więc teraz przechodzimy do meczu ćwierćfinał-, ćwierćfinałowego, ćwierćfinałowego z Niemcami.
Nie wiem, mi się wydaje, że Neymar miał w fazie grupowej trzy bramki, teraz dołożył dwie bramki, czyli sześć bramek chyba Neymar ma. Ale jak się pomyliłem, no to ma mniej albo więcej. Ale, ale raczej ma cztery bramki w fazie grupowej i dwie teraz. W jednej ósmej. I teraz może dzisiaj jeszcze coś strzeli. Brazylia, Niemcy. Rafinha, oj, strata Rafini, teraz Sané, Sané. Podanie do Rauma, Raum, Raum, Raum. I teraz Müller, Thomas Müller, ależ teraz dobra sytuacja. Sané, wrzutka, wybicie piłki Thiago Silva, Thiago Silva, Neymar, Neymar, Neymar. I teraz Brazylia atakuje, Neymar, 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 strzał Neymara i broni to Neuer. I teraz Vinicius, Kehrer, Kehrer. I teraz Müller, Thomas Müller. Podanie do Kehrera, Kehrer. I teraz Vinicius. Vinicius. I będzie rzut wolny dla chyba Brazylii. Tak, dla Brazylii rzut wolny. I teraz będzie tu wrzutka, wrzutka Viniciusa, wrzutka, Thiago Silva, nie ma bramki. I teraz Werner, Timo Werner przejmuje piłkę, Timo Werner, Werner. I teraz Alex Telles przejmuje piłkę, Alex Telles. Podanie do Rafini, Rafinha, Rafinha, Rafinha. Oj, Raum przejmuje piłkę i teraz Raum, Raum i Danilo wybija na out. A więc teraz Müller, Thomas Müller, Sané, Leroy Sané i teraz Rafinha, Marquinhos, Alisson, Vinicius Junior, Vinicius, Vinicius. I teraz Kehrer. Podanie do Hoffmana, Hoffman, Hoffman i teraz Kimmich, Kimmich, Sané, Leroy Sané, Kimmich, Gündogan, Gündogan, Gündogan. I teraz Hoffman, Hoffman. I będzie rzut wolny dla Brazylii. Alisson, Thiago Silva, Marquinhos, Fred. Na razie w tym meczu jest bezbramkowy remis. A jak będzie po dziewięćdziesięciu minutach, to się okaże. I teraz Danilo zablokował dośrodkowanie. I teraz dośrodkowanie i Alex Telles wybija. Rafinha i <clears throat> druga połowa zadecyduje o awansie.
No więc czterdzieści pięć minut. Ostatnie czterdzieści pięć minut. Sané. <clears throat> Gündogan. Podanie do Sané. Sané, Leroy Sané i teraz Gündogan. Podanie do Hoffmana. Hoffman. Hoffman. I teraz Kehrer. <clears throat> Hoffman. Hoffman. I Alisson łapie piłkę. Oj, oj, o, ależ co to było? No nie. Co to było? Teraz trzeba strzelić bramkę szybciutko. No czemu? <clears throat> I ta bramka jest w pełni Alissona wina. I teraz Rafinha, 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 strzał i gol! <clears throat> Ale odpowiedź szybka. Bo bramka Rafinhi. I teraz Werner, Kehrer, a nie to Mirer. <clears throat> Kimmich, Sané, Leroy Sané, Sané. I teraz Kimmich. Raum, Raum, Raum. Raum, dośrodkowanie i broni to Alisson. <clears throat> Dobrze, teraz trzeba to wybić, żeby nie stracić kolejnej bramki po złym wybiciu. Danilo. Rafinha. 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 <clears throat> Podanie do Neymara. Neymar. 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 Zagranie do Viniciusa, ale Vinicius nie zdążył do, do, do piłki. <clears throat> I teraz Süle. Hoffman. I teraz Müller, Müller. Thomas Müller. I teraz podanie do Hoffmana. Hoffman. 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 Dośrodkowanie. Wybicie piłki. Alex Telles. Dobrze. I teraz Fred. I teraz ostatnia akcja meczu. Neymar. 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 I jest rzut karny. <clears throat> Rudiger z żółtą kartką i teraz Neymar. Neymar czy trafi? I gol! Brazylia w półfinale FIFA World Cup tryb profesjonal. Gol! Trzecia bramka Neymara w fazie pucharowej i to jest, jest chyba siódma ogólnie bramka. I teraz Neymar z rzutu karnego. <clears throat> Pewnie leciutko po ziemi, znaczy mocno po ziemi. <clears throat> Werner, Gündogan, Werner, podanie do Hoffmana i koniec! Brazylia <clears throat> w półfinale. dwa jeden zwycięstwo z Niemcami.
<clears throat> I Neymar uratował Brazylię. Kolejny raz. Rafinha i Neymar strzelcami bramek. I półfinały to Argentyna, Brazylia, Anglia, Belgia. A więc w tym odcinku to by było wszystko. Cześć.